Witōm wŏs cieplutko, kłaniōm wōm sie nisko. Bydzie dzisiej ôdcinek ô kieckach i jakbyście niy wiedzieli, i takie je powiedzynie, że kożde pochodzi z innyj parafii, je kożde rōzne, to to sie tycy właśnie tych naszych ksiynżackich kiecek. A to za to, że no, dziołchy, kobiety nojładnij ubierały sie do swojigo kościoła, do swojij parafii i wytworzyły sie takie mody parafialne. W całym ksiynstwie, ile było ino parafii, to tyle było modōw rozmaitych. I w zależności ôd tego, jako była zimia, cy była tako urodzajno, cy były piochy, no to i takie kiecki były, bogatsze i biedniejsze. Muszã wōm powiedzieć, że ksiynżōnki to sie bardzo lubiały stroić i każdo gospodyni, każdo dziołcha musiała mieć co nojmnij piyńć kōmpletōw tego stroju ksiynżackigo. Jedyn to bōł ôd co dnia, drugi bōł na porywkã, trzeci ôd kościoła, czwarty ôd wielkigo dzwōnu, tak jak Boże Ciało, cy ôdpusty inne. No i piōnty bōł ślubny, to już bōł nojpiykniejszy, nojładniejszy i nojbardzij kolorowy. No i ôd tego tyż zależało, ôd morgōw, w zależności ile ôjciec mioł zimi, ile w posagu dziołcha mogła dostać, jak bōł bogaty, to i tak swoje kobiety stroił, swojōm kobietã i swoje panny na wydaniu. No i wōm chciałam pokŏzać ô rozmaitych elementach tego stroju ksiynżackigo, bo to, jak mówię, lubiały sie wszyscy stroić bardzo. Nojpierw może zacznã ôd nojbogatszyj parafii, a była to parafia w Złakowie Kościelnym. Tam to już były i zimie dobre, i gospodŏrze bogate. No i tam już dziołchy sie strojyły, co ino mogły. Każdo kiecka mo pŏski z gōry na dōł, to jak widzita, ale jeszcze tym sie rōżniły ôd innych parafii, że na przykład w Złakowie było piyńć fołdōw tych mustrōw, ô, zobŏczta, piyńć, to te kolorowe wykłŏdało sie na wierzch. Ône były trzymane na takich wiechciach słomianych, bo musiały być kiecki dynte. No i to na tym aksamicie to było haftowane, nojwiynksze kwiŏtki to właśnie były w tym Złakowie. Jak mówię, parafia nojbogatszo, to i nojładnij sie dziołchy strojyły. Kolory były rōżne. Tutaj akurat mōm taki fiołkowy, lilowy fartuch, taki trochę cimniejszy, ale były rozmaite kolory. Ô kolorach jeszcze bydã gŏdać wōm późnij, a jeszcze wōm pokŏżã drugōm parafiã, takōm tyż w drugij kolejności nojbogatszōm, to była parafia kocierzewsko. Jŏ z tyj parafii pochodzã i za to mōm nojwiyncyj kiecek do pokŏzaniŏ z tyj parafii. To je zapaska Właśnie z ty parafii i to je zapaska ślubnô. Powiém, cym sie òna różni òd jinëch. A to tim sie różni, że mô tëch fòłdów òd 5 nawet do 11. Téż w zależnoscë òd pòsagù, òd mòrgów, to tëli tëch fòłdów bëło. I òne wszëtczé są jednakòwé, zobôczta, wszëtczé paseczi jednakòwé, bò w ti òd Złakòwsczi to je jedna na środkù i symetrycznie òd ni òdchòdzą jinné kòlorë, taczé same. A w kòcierzeski parafii to bëłë wszëtczé te fòłdë i te pôsczi bëłë jednakòwé. A za to òna je ślubnô i tim sie różni òd jinëch, że w kòcierzeski parafii na biôłim materiale bëłë haftowané kwiôtczi, przeważnie bëłë róże, ale łowickô róża nigdë nie je sama. Òna tim sie różni òd jinëch haftów, bò przecież róże w całi Pòlsce kwitną, nié niady, ale òna tim sie różni, że łowickô róża nigdë nie je sama, je zawsze w towarzystwie jakichś dzwonków, òstrusków, bratków, niezapominajków, winogronków, no rozmajite, co jinno, kòżdi kwiôtecek miôł jinną òzdobã. Tutaj téż je fartuch kòcierzeski, to pannë na wëdaniu w taczim chòdzëłë. I òn je taczi różowi, nazéwô sie, bò to òd tła, jaczé tutaj je, to taczi fartuch sie nazéwô. No i tutaj mô zielone, wiaterkòwé, rozmajité kòlorë. I haftowóny je na córnym, to znaczi, że ju béł taczi do chòdzeniô òd kòscoła ju taczi. Jeszcze jinną kiecką, chtërna bëła w parafii kòcierzeski, to bëła takô, no ju takô na pòrëwkã kiecka, lżejszô. Ò, tu wóm pòkôżã ze stonym, zielonô, plisowónô i òna bëła tkanô téż. Wełna na wełnã, to znaczi i òsnowa, i wątek bëłë wełniané. I to bëła gładkò tkanô i pózni plisowónô, òzdobionô téż, stonicek ładnie mùszôł bëc òzdobiony i do ti kiecki òbòwiązkòwò béł fartuch alpagowi. Alpagowi, taczi jak tutaj widac, plisowany, òne téż bëłë w różnëch kòlorach, te fartuszczi, haftowany tutaj na bòkach i plisowany taczi. Takô kiecka to bëła, no, kòbiétë taczé ju starszé chòdzëłë w tim, chòdzëłë w tim do kòscoła. Taczé zwëkłé niedzele, bò jak ju béł òdpùst cë jakòs wikszé swiãto, no to ju zakłôdałë taczé, jak mówiłam, òd wiôlgégò dzwònu. Jak bëło zimno, no to trzeba bëło sie czim przëòdzôc. No i tu są taczé fartuchë na òdzéw. Òne przeważnie bëłë dubeltowé. Dubeltowi to je ten kòlór. To fartuch na òdzéw. A jeszcze, jak mówiã, to latem to zakłôdałë kòszule. No i takô kòszula, to je takô ju, no, z lat midzëwòjennëch nawet, kòszula ze lnu.
Bò mùszita wiedzec, że kôżdô gòspòdëni sobie taką kieckã, taką kòszulã przigòtowywała sama. Nichcie się tegò nie kùpòwało. Trzeba bëło sobie płótno zrobić takie lniane, nôpierw len wëhòdowac, późni takie płótno lniane trzeba bëło sobie ùtkać i no i na tim się haftowało. Tu je takô ryseryjô, się nazywô ryszerie. Tu kwiôtczi kòlorowe haftowane na przyramkù, to òbòwiązkòwò bëło. Ò, i takie kòszule z kòłnierzikiem. Mùszita zobôczëc jeszcze, że tutaj je gòrszé płótno, a to za to, że takie płótno lniane bëło czedës, no, trudne do wëprodukòwaniô przez siebie. Òno bëło bardzo i tak drogo wëchòdzëło. No to tam, gdzie nie widać, to kòbiétë sobie radzëłë, że sobie nadsywały takim gorszim trochę płótnym, a z takiego płótna to sëłë płachtë, no rozmajite tam kòszule do chłopa. I tu, gdzie tegò nie bëło widać pòd kiecką, no to sobie nadsywały. Takô jinô kòszula, ju ładniészô, to bëła z takiego płócinka ju eleganckiego, cieniutkiego, takie płótno, to téż bëło bardzo cãżkò wëprodukòwac do gòspòdiń i téż òzdobiono te rãkôwë, tutaj ciołkò bëło króciutkie, no bò tegò nie bëło widac, no to szkòda bëło tegò płótna tak marnowac na to. Nôwiãcy òzdobiono tam, gdzie bëło widac, czëli kòłnierzik i rãkôwë. No i tutaj je to rãcznie haftowane w rozmajite róże, lilie i inne kwiôtecki. Kòlorë, no to téż bëłë w zależnoscë òd gùstu. Bëłë takie kòbiétë, chtërne ùmiałë haftowac same i òne bëłë tak, kreòwałë całą mòdã, bò jak sobie cos zrobiłë do kiecki, pòszłë do kòscoła, jinné dziołchë pòdpatrzałë i dôwałë ù siebie na kieckach téż to pakowac. To je terô, jeśli chòdzy ò te kòszule, no to bëło latem w takich chòdzëłë. A jak przëszła zima albò jesień, bëło zimno, no to trzeba bëło zakładac kaftōnë. I jô wóm terô chciałam pòkôzac, jak te kaftōnë wëglądałë, bò òne téż w zależnoscë òd parafii i òd gùstu kòbiét na wsë, téż bëłë rozmajite. Tu mómë taczi kaftónik na taką lżészą jesień, na takie jak na Wielkanoc, to taczi króciutczi kaftónik, bò òn mùszôł tëlkò tutaj do òsewczi sięgac. No, kòłnierzik mùszôł bëc ładnie, tu i sydełeckiem je òbrobione i wëhaftowane, i wësywane rãkôwë, i ùsyte z taczégò atłasu. A jeszcze pòkôżã wóm jiny kaftónik. Ò, tu móm taczi aksamitowi, ten to je taczi na bògato haftowany. To miôł tutaj w pasku haftowane naòkòło i nôwiãcy na rãkôwach. To rãce jak się mòdlëłë w kòscele, to tu bëło nôładni właśnie te kwiôtczi widac. I tutaj, no, pòciorkami, no to ju bëłë nôdroższé te haftë robione. No i przë kieckach téż jeszcze bëło nierôz haftowane i przë zapaskach tim właśnie tima pòciorkami. To bëło tak na jesień. No i na głowã trzeba bëło i na głowã cos zakładac. I bëłë dwa rodzaje chùstek. Jedne to bëłë salinówczi, to kùpòwane bëłë na targù.
Fabryczne to były chustki, ale to na targu kupowały, przeważnie u Zyda, albo tam były inne takie sklepy, gdzie takie salinówki sprzedawały gotowe, ale kobiety sobie tys i same robiły takie chustki. No i były takie, ône były i na jedwabiu haftowane, to jest akurat na takim płócinku, haftowane ryncnie w kwiotki, ôbrobione frędzelkami i tu jest sydełkiem koronecka. Także tutaj rozmaite wymyślały i kolory. Wszystko musiało się zgodzać. Takŏ chustka musiała pasować do kosiuli i tutaj można powiedzieć, że taki by był komplet. Kosiula haftowanŏ w liliowe i w niebieskie kwiotki. No i na chustce takie kwiotki były. No i do tego nojlepij jakby była jeszcze i kiecka, i fartuch tyż w takich odcieniach fioletowych i niebieskich. A terŏ wōm ôpowiym jeszcze ô kolorach, bo kolory w Łowicu sōm jak winksze niż tynca. Nawet tynca niy ôdebrała tych kolorōw. Tu mōmy taki fartusek do dziecioka. To takŏ dziołuszka do 10 lŏt może chodzić w takim fartusku, w takij wielkości. I to jest fartusek kocierzeski, jak widzicie, mŏ wszystkie te fołtki, kolory mŏ wszystkie jednakowe, a tło mŏ karmelkowe. W parafii kocierzeskiej tyn kolor karmelkowy był nojbardzij taki rozpowszechniony i nojbardzij kobiety lubiały sobie takie kolory robić i sie w nie stroić. I jeszcze te kolory, to niy dość, że tu jest zielōny, jak widzicie, ale ôno jeszcze i tyle mŏ ôdciyni zielonych, bo jeśli chodzi ô kolor zielōny, to były rozmaite jego ôdmiany, nazwy. Kolor był cimnozielōny, niy wiym, ô, na tym wōm pokŏżę, bydzie lepij widać. To tyn kolor cimnozielōny. Później był trŏwkowy, to jest właśnie ta zieleń tutaj takŏ jak trŏwka, ô, tutaj mōmy tyż trŏwkowy. No i kolor był wiaterkowy. Wiaterkowy to był taki właśnie tyn jaśniutki tutaj. I tutaj tyż można powiedzieć, że tyż jest trŏwkowy. Była jeszcze zieleń butelkowŏ, to takŏ pomiyndzy niebieskim a zielonym. No i był kolor gynsiockowy. Gynsiockowy, niy wiym, czy tutaj go zobaczyta, bo ôn tu jest pomiyndzy tymi zieleniami. Kolor gynsiockowy to był taki ni żōłty, ni zielōny, bo wszystkie te kolory to księżonki nazywały z przyrody, porównywały do czegoś. I na przykład wiaterkowy kolor, tyn zielōny, no to tak sobie umyślały, że jak zyto kwitnie i tak wiater zawieje i to zyto tak sie faluje, to właśnie taki kolor wiaterkowy powstaje i tak nazwały tyn kolor. Kolor gynsiockowy, no to jak sie gynsioki wykluły z jojecka, to ône niy były żōłciutkie, tylko były właśnie takie trochę zielōnkawe. No i tyn kolorek taki tyż sobie farbowały wszędzie na taki kolor i tkały. Trŏwkowy, no to wiadomo, ôd trŏwy, cimnozielōny, no to tyż był na cimno, żeby było taki zimny kolor. Ale jeszcze były kolory, jeśli chodzi ô zielōne, to był kolor bardzo popularny, nazywał sie zgnity. I to właśnie widać na tym posecku, to właśnie jest, nazywał sie kolor zielōny zgnity.
Tych kolorów było bardzo dużo, jeśli chodzi ô zielone, to już chyba ôpowiedziałam dość. Taki fartuch, właśnie to tło, to nazywało się różowe. No i tutaj rozmaite, widzita, na tym są te kolory zielonego. Zapaska tako to musiała być nie tylko ôzdobiono haftami rozmaitymi w róże i w inne polne kwiotki. Miała taśmy z cekinami, bo to musiało się wszystko mienić, błyszczeć. I miała tyż gipiurę. I tu widzita, gipiura tyż jest robiono specjalnie właśnie do tych kiecek. Haftowano przez hafciarki takie. No, nie wszystkie kobiety umiały haftować, ale te, które umiały, to już tak na wszystkie sposoby te kwiotki przyozdobiały. Jeśli chodzi terô ô kolory różowe, to jeszcze mamy kolor bladziutki, tu zarŏz wōm pokŏżę, o, bo tu mōm jeszcze taki kaftan jedyn, który jest, mŏ tyle kolorów rozmaitych, to może na tej podstawie ôpowiym, jakie były inne. Tyn kolor taki niebieski, terô po naszymu, to ôn sie nazywoł lachmusowy. Taki chabrowy, no kiedyś lachmusowy. Tu taki widać jaśniejszy kolor niebieskiego, to ôn sie nazywoł jasny. Jasny, czyli niebieski. No i te kolory różowe tutaj są. Tu, jak się dobrze przyjrzyta, to są dwa kolory różowego. Jeden jest właśnie różowy, a drugi, ten jaśniejszy, to ôn sie nazywoł bladziutki. No i jeszcze były rozmaite kolory żółte, bo był i żółty, i kanarkowy, i dubeltowy właśnie ten, który tutaj pokazywałam. No i różne, różne inne kolory. No i jeszcze tutaj właśnie taki mōm fartusek. Na tym tutaj chciałam pokazać wōm i kolory. To właśnie mówię, tutaj na tym fartuchu ôn jest plisowany, rozmaite kolory były. Ône były i na czŏrnym haftowane, i na bordowym, i na zielonym, i właśnie na takim wodnym. To się właśnie nazywa kolor wodny. No i tu były różne kwiotki po bokach haftowane. Ano, ôpowiadałam wōm, że jest tyle rodzajów strojów, to i wiele i haftów było u nos kobiety w Księstwie Łowickim to były, no i terô tyż są bardzo zdolne, bardzo takie zaradne, bardzo mają taki zmysł artystyczny, no i ône, gdzie się na jaki haft spojrzały, to zarŏz go sobie na taki łowicki przerobiły, na księżacki. No i jak chodziły do kościoła, no to popatrzały, że przecież u nos prymasy, biskupy, księdza lubią się stroić w ornaty takie haftowane. No i ône dawaj sobie rynkowy takie zaczyny ôzdobiać właśnie w takie ryszerie, ten haft taki ażurowy, biały. I jŏ tyż taką koszulę mōm, na stary styl zrobioną. No i kwiotki kolorowe. Ôpowiadałam, że to takie mōmy Róże, i lilie, i ôstruzki, i dzwonki rozmaite, i niezapominajki. To wszystko kobiety sobie na te kosiule przyzdabiały, na te rynkŏwy, na te ôbsycia do kiecek. No i wytworzyło się kilka rodzajów haftów. Tak jak mówiłam, ten haft Richelieu biały, później był haft kolorowy, to jest haft płaski ciniowany, tak się nazywŏ. Na ôbsyciach był pociorkami haftowany, to jest właśnie haft koralikowy, to się nawet nie mówi haftowany, tylko wykładany pociorkami. Haft płaski to na tych wszystkich ôbsyciach, gdzie ino mogły, to tyż haftowały. No i był haft haftowany krzyzikami. No i haftowane były nie tylko kosiule, nie tylko chustki, ale nawet i takie zarynkowki, takie tutaj specjalne, to mamy w tej gablocie tutaj te rozmaite haftowane takie mankiety. I ône były i pociorkami, i krzyzikami, i haftym płaskim, i rozmaite. Im bardziej było kolorowe, im bardziej było takie, no, wyjrzyste, bystre, tym bardziej się naszym księżonkom podobało. Z chłopami, księżokami to u nas jest tak. I było tak kiejś, co mi się bardzo to podobo, jŏ wōm muszã pochwŏlić chłopōw, bo chłopy w naszym księstwie to nie przestroiwały się, ône miały jeden komplet ubrania, jednolity, bardzo się tam nie przestroiwały, jak mówiłam, ale bo ône miały tak na celu, jejich takim było statusym społecznym, to było to, że jego kobiety, właśnie ta jego kobieta i te córki, im bardziej były ustrojone, im bardziej na bogato były ubrane, to świadczyło to ô jejich statusie materialnym, ô tym, czy ôn jest bogaty, czy ôn jest biedny. Także ône siebie to nie strojyły, szkoda im było na siebie pieniędzy, ale kobietom nie żałowały. I tak dobrze by było, jakby było na pokolenia do przodu, bo to nōm się jako kobietom bardzo podobo. U nas chłopy są bardzo takie stateczne, spokojne, pracowite, bo kobiety to są, no, bardzo zaradne, tyż pracowite, ale i pyskate, i gadatliwe bardzo, no i żeby ten cały huragan ôgarnōńć, no to chłopy muszą być takie trochę spokojniejsze i stateczniejsze. Gospodŏrz na jesienne, na zimę, na jesienne pogody mioł sukmanę. I tutaj pokazuję wam sukmanę. Ona jest z oryginalnego sukna robionŏ, z cornego, bo były corne i były białne. Białne sukmany to były do kawalerów i do ślubu robiły sobie. Wszystko podsyte czerwōniutkim aksamitym, złote guziki. No i teraz będę tego chłopa tutaj rozbierać, żeby wam pokazać, co ôn mŏ dali, bo tych ubrań ôn tyż mŏ galancie.
No i dalij pod sukmanōm to był lejbik. To taki bez rynkawōw. Pod lejbikiym była kosiula i tutaj wōm pokŏżã kosiulã. Kosiula bielōnka była z bielutkigo płótna syto, ôzdobiono mankieciki i stójka. To sie pod tym lejbikiym sie jōm zakładało, pod tyn lejbik. No i jak pod lejbikiym, to jeszcze musiały być portki. A, tu rozbierã tego chłopa, portki, zobŏczcie, takie galante, tyż pasiaste. No chłopy jak w takie portki sie ustrojyły, no to wszyjske sie za nim dziołuchy ôglōndały, bo ône były takie nojbardzij strojne u chłopa. Portki, jak mówiłam, dubeltowe w zielōne posecki, tyż kolorowe. Wszystko tkane było z wełny. No i nojwiynkszōm ôzdobōm chłopa to był pas, zawiązywany w pasie. Ano chłopy sie przejrzały, co szlachcice sobie te pasy słuckie rozmaite zakładajōm, a przecie ône tyż gorsze być niy chciały, to tyż sobie takie pasy zakładały. No i ôzdobōm nojwiynkszōm to był kapelus na głowã. Corny kapelus z filcu, sztywny taki, tu płaski musioł mieć jedynko, ôzdobiōny kwiŏtkami. Haftowany tutaj ôtok był haftowany w róże, ôzdobiōny cekinami, no i kwiŏteckami tutaj na boku. No i taki kapelus to był nojwiynkszōm ôzdobōm dlŏ chłopa. I jak kobiety miały tych strojōw piyńć na kożdōm ôkazjõ, no to chłopy, jak widzita, majōm jedyn, ale za to tyż ładny, kolorowy. Ksiynzoki to niy miały aby kiecki i kapelusa, ale tyż i buty rozmaite. I te buty to były syte u siewca na zamōwinie, ze skōry. Ône były corne i kobiety miały takie trzewiki sznurowane i tyż sznurowane były sznurōwkami kolorowymi. I w zależności ôd tego, jako dziołucha była, cy była panna, cy zyniato, cy do ślubu, miała rozmaite inne sznurōwki. Panny zakładały sznurōwki cerwōne. Kobiety zyniate miały sznurōwki zielōne. Wdowy albo starsze kobiety miały corne sznurōwki, a do ślubu sznurowały biołymi sznurōwkami. Za to chłopy miały jedyn rodzaj trzewików. To były takie trzewiki z cholewami, ôficerki, tero tak można ich nazwać. Takim widocnym znakiym, który mówił ô zamożności gospodorza, to były korole, które gospodorz kupowoł swojim kobietōm, swojim córkōm na jarmaku. I to były korole prawdziwe, tak jak tutaj widzimy na tym stroju, drobniutkie i takie, no, rozmaitego kształtu, i z krzyzikiym, i bursztyny. Bursztyny były rzodzij używane w naszym księstwie, nojwiyncyj były z korola prawdziwego. Ône były bardzo drogie, takie korole, za to im wiyncyj takich koroli było, to tym świadczyło, że gospodyni jest z dobrego, zamożnego domu.
Będziesz miała. Oj, chciałabym, chciała, ale nie takiego. Oj, chciałabym, chciała, ale nie takiego. Ładnego, zgrabnego chłopaka naszego. Ładnego, zgrabnego chłopaka naszego.